Dobry wieczór, kochani. Witam Was wszystkich. Przy okazji chciałabym sprawdzić, czy dobrze wychodzą nam tutaj live'y. Mam dzisiaj dla Was ćwiczenia dotyczące tłumaczeń. Tłumaczenia nie są trudne, myślę, że są dość łatwe, ale chciałabym sprawdzić, jak sobie radzicie z tłumaczeniami. Także jeżeli ktoś jest, to serdecznie Was zapraszam do wspólnej nauki. Więc pierwszym wyrażeniem, które chciałabym, żebyście spróbowali przetłumaczyć na język angielski, to wyrażenie bardzo proste: jak się masz. Okay? Czyli jak przetłumaczycie wyrażenie jak się masz? Chciałabym, żebyście komentarze zapisywali z tłumaczeniem, czyli jak się masz. Czy mamy pierwszy komentarz? Dajcie znać. Jak się masz, jak brzmi to w języku angielskim? Będziemy mieć coraz więcej tłumaczeń, także też chcę sprawdzić, jak działa grupa, czy są osoby, które są aktywne i które chcą się uczyć z nami, czyli dokładnie z angielski w 3 minuty. Jak się masz? How are you? Bardzo dobrze, super. Czyli mamy jak się masz, how are you? Oczywiście są różne sposoby na to, jak powiedzieć how are you w języku angielskim i możecie sobie na przykład te wyrażenia sprawdzić w grupie Angielski w 3 minuty albo na moim TikToku. Ok, następne wyrażenie, które chciałabym sprawdzić, czy znacie, to jak się czujesz, czyli jak zapytacie innej osoby, jak się czuje. Jak będzie brzmiało to w języku angielskim? Zapisujemy odpowiedzi w komentarzach, kochani. Jak się czujesz? Jak zapytacie się kogoś, jak się czuje w danym momencie? No właśnie, nie jest to how are you, tylko możemy inaczej to się zapytać. Też nie how are you, ok? How are you mam jak się masz, a jak się czujesz? How do you feel? Albo jakie jeszcze mogą być? How do you feel? Widzę druga osoba. How are you feel? Więc jak ja zadawałabym takie pytanie, to powiedziałabym na przykład how are you feeling? Bo pytamy się w tym momencie, kiedy rozmawiamy z daną osobą, chcemy sprawdzić, jak się w tym momencie czuje, prawda? Czyli how are you feeling? Super, bardzo dobrze. Następne wyrażenie, które chciałabym, żebyście spróbowali przetłumaczyć na język angielski, Nic mi nie jest, tylko jestem trochę zmęczony. Nic mi nie jest, tylko jestem trochę zmęczony. Jak zapiszecie, jak powiedzielibyście, że nic wam nie jest, że jesteście troszeczkę zmęczeni. Zapisujemy, kochani, w odpowiedziach, w komentarzach. Nic mi nie jest, tylko jestem trochę zmęczony. Jak zapisujemy to wyrażenie? Czekam na Wasze komentarze. Nic mi nie jest, tylko jestem trochę zmęczony. It is okay, but I am tired. No, na przykład możemy tak zaprezentować, tak, czyli it's okay, but I am tired. A jeszcze jakieś inne przykłady macie na to, jak powiedzieć nic mi nie jest, jestem trochę zmęczony. Zapiszcie, kochani, w odpowiedziach, jeżeli macie pomysły oczywiście. A ja na przykład w tym momencie powiedziałabym I'm fine, just a bit tired. A bit tired. Zwróćcie uwagę na słówko bit, czyli nie bit, tylko bit tired. I dużo osób właśnie wymawia to jako tired albo coś w tym rodzaju. Tired, tired. Just a bit tired. Czy ktoś miał taką odpowiedź? I'm fine, but I am tired. Ok. Następne wyrażenie, które chciałabym, żebyśmy jeszcze wieczorkiem przetłumaczyli, to jestem zmartwiony. Jak będzie to brzmiało w języku angielskim? Jestem zmartwiony. Zapisujemy, kochani, w odpowiedziach. Jestem zmartwiony. Jak przetłumaczycie to wyrażenie? Jestem zmartwiony na język angielski. Jestem zmartwiony. Ja oczywiście powiedziałabym, że I'm worried, I'm worried, albo I am worried. Super, cieszę się. Tyle osób odpowiada. Super, I'm worried, ale ja nie jestem zmartwiona, bo widzę, że dużo osób chce się uczyć języka angielskiego i bardzo dobrze sobie z tym radzicie. Ok, następne wyrażenie, które chciałabym sprawdzić, czy znacie, to jestem zmęczony albo jestem zmęczona. Jak to wyrażenie będzie brzmiało w języku angielskim? Zapisujemy nasze odpowiedzi w komentarzach, kochani. Aha. Jestem zmęczony, jestem zmęczona. Zresztą, która już godzina jest. Dopiero co skończyłam zajęcia. Czyli I am tired. I am tired. Super. I am tired. Bardzo dobrze. Pokazuję tutaj odpowiedzi. A teraz myślę, zastanawiam się, jak spróbujecie przetłumaczyć to wyrażenie. Czyli nic ci nie jest?
To jest bardzo ciekawe. Jak przetłumaczycie wyrażenie nic ci nie jest? Nic ci nie jest? Jak przetłumaczycie to wyrażenie? Ja dam Wam oczywiście swoją propozycję, ale czekam na Wasze. Are you okay? Are you okay? Mhm, super. Jakie jeszcze możemy mieć propozycje? Mhm. I am tired. No to już jest jeszcze z poprzedniego, tak. Are you okay? Super. Czyli are you okay? Okay. Czyli nie mówimy ok albo ok, tylko okay. Mhm, super. Bardzo dobrze. Kolejne wyrażenie. Co się stało? Co się stało? Jak przetłumaczycie to wyrażenie? Co się stało? Albo jaki jest ewentualnie problem? Co się stało? Co się stało? Jak to przetłumaczycie na język angielski? Czekam na Wasze komentarze. Widzę what happened. Mhm. What is happened? Mhm. Jeszcze jakieś inne propozycje? What happened? Mhm. A my możemy, kochani, powiedzieć na przykład what's the matter? What's the matter? Czyli co się stało? What's the matter? I kolejne wyrażenie, które mamy na dzisiaj, to boli mnie głowa. Boli mnie głowa. Często, gdy siedzi się długo przed komputerem, może boleć głowa. Czyli jak przetłumaczymy sobie to wyrażenie na język angielski? Boli mnie głowa. Zapisujemy odpowiedzi w komentarzach, kochani. Czyli boli mnie głowa. Jak to wyrażenie przetłumaczycie? Mhm. I have a headache. I bardzo wyraźnie trzeba zwrócić uwagę na to, że headache, headache, nie headache albo coś w tym rodzaju, tylko headache, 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 ache, jako ból, headache. My head hurts, jak coś, nie head, Czyli headache. I proszę Was teraz, bardzo proszę, żebyście powiedzieli mi, tutaj mam odpowiedź, jak takie lekcje Wam się podobają i czy są dla Was przydatne. Ja wiem, że to są może podstawy podstaw, tak?
Ale czy takie lekcje są dla Was też przydatne, żeby sobie przypomnieć podstawowe wyrażenia? Będę starała się przygotowywać zajęcia dla różnych poziomów, z łatwiejszym i z trudniejszym materiałem. Dzisiaj bym powiedziała, że to jest materiał bardziej dla grupy podstawowej, ale nie tylko. Więc powiedzcie mi teraz, kochani, w komentarzach, czy Wam się takie zajęcia podobają. Jeżeli tak, bardzo się cieszę. I też mam do Was pytanie, o których godzinach najlepiej robić live'y, żebyście mogli pojawić się na nich. Żebym ja też mogła się wbić w godziny, kiedy już macie wszystko zrobione, kiedy dzieci już sobie słodko śpią, a Wy macie czas na naukę, bo domyślam się, że większość z Was to osoby dorosłe, które uczą się języka angielskiego. I drugie pytanie, oprócz tego, o której godzince moglibyśmy się spotykać, to jaka tematyka Was interesuje? Domyślam się, że większość powie gramatyka po 17, ale tutaj mam takie pytanie, czyli godzina 21, godzina 22, bo próbowałam kiedyś robić zajęcia w soboty o godzinie 18, ale bardzo dużo osób jest tak naprawdę zajętych w tym momencie, czyli od godziny 20 mówicie, kochani, tak? Dobrze, czyli jak skończę zajęcia z grupą VIP Standard, to będę starała się pojawiać i organizować lekcje. Czyli bardzo Wam się podoba, bardzo się cieszę, po godzinie 20. A teraz jeszcze powiedzcie mi, jaka Was tematyka zajęć interesuje? Czy chcecie się uczyć zdań, tłumaczeń zdań, czy jakieś słownictwo konkretne? Z czym macie największy problem? Bo jeżeli chodzi o zajęcia z konwersacji, to mam nadzieję, że już coś tam dowiedzieliście się na temat grupy Standard VIP. Gromadzę się, spotykam się z grupą Standard VIP tak naprawdę w 3 dni w tygodniu na czas wakacji, a od września znowu 5 dni w tygodniu i ćwiczymy konwersację codziennie z języka angielskiego. Czyli godzina 21, 22 polskiego czasu, 20 angielskiego czasu. Dobrze, a teraz jaka tematyka, dzióbeczki moje kochane? Co zdania, czyli zdania do tłumaczenia. Tak, że zdania z języka codziennego. Właśnie o to mi chodzi. Tak jak dzisiaj, no te wyrażenia są tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo popularne. O wakacjach, o hobby, reported speech. Też jutro, nie wiem czy wiecie, będą organizowane zajęcia ze mną i z Danielą i będziemy rozmawiać na temat strony biernej. Także Was serdecznie na te zajęcia zapraszam. I to pojawi się na grupie Angielski z pewnością. Zdania do tłumaczenia. I jeszcze jakie zdania do tłumaczenia, bo angielski to jest wszechstronny i naprawdę jest dużo rzeczy, które można się nauczyć, jeżeli chodzi o język angielski. Może coś, jakieś konkrety. Ja wiem, że jest ciężko Wam, uczniom. Zdania medyczne, przypuszczam. Aha, słownictwo medyczne to może jakieś choroby, na przykład, czyli podróżowanie, choroby, lekarz, fryzjer, kosmetyczka. Co jakiś czas mogą być słówka i wymowa. Więc jeżeli chodzi o słówka i wymowę, nie wiem, czy widzieliście, ale staram się na swoim fanpage'u, na swoim TikToku nagrywać krótkie mini lekcje, gdzie próbuję dla Was wymawiać słówka, z którymi macie problemy. Więc jeżeli macie taką ochotę, to zapraszam serdecznie Was, żeby obejrzeć sobie moje TikToki, moje nagrania na Facebooku. I tam macie właśnie słówka, na przykład vegetable, comfortable, available i inne. Ok. Czy nagranie będzie nagrywane? Ciężko mi powiedzieć. Mam nadzieję, że tak. Też muszę jeszcze sprawdzić wszystkie opcje, jak tutaj można nagrywać te zajęcia, bo myślę, że fajnym by było sposobem gromadzenie tej całej wiedzy w jednym miejscu. I już, aha, i widzę, że związane z pracą. Ok, ostatnie moje pytanie, więc ja sobie zapiszę te wszystkie tematy, które chcecie ze mną omówić. Od 1 do 5. Jaką ocenę dzisiaj za zajęcia byście mi wystawili? Nie czuję się jeszcze super mocna, jeżeli chodzi o lekcje live i nagrania. Jest to ciężka praca ze sobą, ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę te zajęcia Wam się podobają i że będziecie się na tych zajęciach pojawiać. Ok, czyli nawet się szóstka trafiła. Bardzo, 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 bardzo dziękuję. Także wiecie, będę starała się, żeby dzielić się z Wami moją wiedzą, moimi umiejętnościami i mam nadzieję, że będziecie z tych lekcji jak najwięcej wyciągać. Stanisławie, więc jeżeli chodzi o recruitment interview, to mogę Ci bardzo pomóc z tymi kwestiami. W Wielkiej Brytanii pracowałam jako menadżerka i jako rekruterka, więc jeżeli chodzi o rozmowy kwalifikacyjne, to jest to, co bardzo lubię robić i przygotowuję w ten sposób wiele osób do tego, żeby znalazły swoją wymarzoną pracę.
i żeby dostały się tam, gdzie chcą. Także jeżeli byś chciał poćwiczyć rozmowy kwalifikacyjne, to zapraszam na indywidualne spotkanie i tam mogę Cię przygotować do rozmowy kwalifikacyjnej. Tam będziemy ćwiczyć konkretne zwroty, bo to musi być dopasowane indywidualnie do ucznia, pracownika. Okej, dobra. Także kochani, dziękuję za dzisiejszy spontaniczny live, sprawdzający funkcję też tego programu. Mam nadzieję, że jakość jest dobra, że dobrze mnie słyszycie i będziemy się spotykać wieczorami, czyli koło godziny 21, 22, bo wtedy akurat troszeczkę mam czasu. Życzę Wam spokojnego wieczoru i do zobaczenia na zajęciach jutro o godzinie 20. Trzymajcie się, strona bierna. Pa, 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 pa.